Hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W tle aktualnie widzicie bicie opętanego paladyna na świecie Telawel w grze Margonem. Margonem troszeczkę nie było, to będzie taki dosyć e, krótki film, ponieważ e, nie ma, nie ma co się rozgadywać. Generalnie robimy sobie powrót do Margonem i robimy powrót taki w miarę w miarę konkretny, a mianowicie wpadłem na pomysł serii, którą nazwę Droga do Kobolda i będzie polegała ona na tym, że w siedem dni od poziomu e, pierwszego będziemy wbijali sobie poziom siedemdziesiąty. Będziecie mieli, i właśnie zastanawiam się, jak to z odcinkami zrobić, napiszcie, mm, jak to mniej więcej ma wyglądać w waszym odczuciu, ponieważ ja bym zrobił tak, że mm, ja bym zrobił tak, że jeden, jakby bylibyście jeden dzień za mną, czyli nagrywałbym odcinek i wyście go, i wy byście go widzieli dopiero w następny dzień. I wiecie, w następny dzień nagrywałbym następny odcinek, wy, go by, wy byście go widzieli jeszcze w kolejny dzień, ponieważ wygodniej byłoby mi to zrobić. Lub jeżeli zainteresowanie będzie małe, ponieważ mi też zależy na tym, że no mój kanał to nie tylko Margonem, więc jeżeli tak przy, przyraszuję takimi filmami, no to mm, wiadomo, że musi się to wiązać z jakimś zainteresowaniem też, no bo jeżeli nie, no to nie, nie będę tego aż tyle nagrywał, jeżeli nie będziecie zainteresowani, to sobie tę serię po prostu rozłożę, czyli ja będę grał siedem dni, w każdym z odcinków będę wam mówił, który to dzień, e, możecie mi wierzyć, ja nie mam zamiaru was oszukiwać. E, no, ale odcinki byłyby na przykład co pięć dni, czyli powiedzmy e, ja bym ten challenge robił siedem dni, ale odcinki byłyby co pięć dni i każdy jeden odcinek to byłby powiedzmy e, taki jeden dzień, że tak to ujmę. Także tych odcinków byłoby siedem. Napiszcie, co o tym sądzicie. E, tutaj macie właśnie, tak jak mówiłem, walkę, walkę z opętanym paladynem. E, cóż, dzięki za uwagę, liczę, że e, takie coś wam się spodoba. I cóż, do usłyszenia w, e, w kolejnych odcinkach z Margonem i w kolejnych filmach. Trzymajcie się, cześć!